Lada moment, a tak naprawdę dziś powinien rozpocząć się remont balkonów wszędzie, w całym bloku. Chyba do ogrodu wywiozę, no bo co ja z tym zrobię? Do środka chyba nie wniosę. To jest mój bałagan, no i cykas. No i musimy podłogę też zebrać, którą zrobiliśmy z kompozytu. Jak ktoś się zastanawia, czy kompozyt czy drewno, to zdecydowanie <laughs> drewno. Muszę posprzątać balkon i postanowiłam ziemię, którą musiałam sprzątnąć, wykorzystać i poprzesadzać kilka roślin. I to będzie główny temat tego filmu, ale również będzie kilka roślinnych aktualizacji. No zacznie się remont balkonu, więc będzie głośno i będę musiała całą swoją pracę, ale również nagrywanie filmów dostosować do tego, co będzie działo się za oknem, bo na pewno będzie głośno. To sobie na razie odsunę, ale błoto już się nasypiło. Yy, może być głośno, bo chodzi pralka, teraz jej nie wyłączę i chodzi piekarnik, suszą się grzyby, bo już zaczął się ten moment na zbieranie grzybów. Sporo kurek, yy, innych grzybów nie jestem w stanie <laughs> dostrzec. Kurki, nie ma problemu. Przyszła do mnie paczka, o której wspominałam w jednym e, vlogów z Ekwadoru, no i jedna roślina akurat ta mocno ucierpiała. Dokładnie co się działo i jak nimi się zajmowałam, opowiem w oddzielnym filmie, ale ta roślina ewidentnie wymaga przesadzenia i już instalacji w terrarium, które kupiłam na targu staroci za pięć dyszek. Ma też pokrywę, tylko nie pamiętam, czy wywiozłam ją do ogrodu, czy jest w garażu, muszę to sprawdzić. No i ta roślina docelowo będzie rosła w terrarium, bo wymaga wyższej wilgotności powietrza. I to, co muszę zrobić, to wyciąć liście i przesadzić w podłoże, bo na razie posadziłam w takie tymczasowe miks podłoża, które miało być wykorzystane do palików, do pnączy, które instaluję na górze. To też będzie temat zupełnie oddzielnego filmu. Mam nadzieję, że lada moment. Dobra, wstawię to i zabieramy się za komponowanie podłoży i pogadankę <laughs> roślinną. Coś, na czym będziemy bałaganili. Mam już przygotowane podłoże po przesadzaniu jednych roślin. Gdzie ja to mam? Moje korytko z podłożem. I jak coś mi zostanie, to dodaję takich dodatków. Jeżeli muszę przesadzić jakąś roślinę, to dodaję dodatki takie, żeby podłoże było dobrze skomponowane. Ja w ogóle uwielbiam babrać się w ziemi. To podłoże jest luźne, dobrze napowietrzone, więc chcę dodać trochę podłoża takiego kompostowego do uprawy warzyw, ziół czy roślin balkonowych, takiego podłoża uniwersalnego. To będzie takim cementem, zlepi mi wszystko. Jest wymieszane z perlitem. Dobra, jadę z całym worem. Dobra. Komponowanie podłoża dla mnie jest ogromną frajdą, to tak jak zabawa w piaskownicy. A co zrobić ze starym podłożem? To oczywiście jest film na kanale, podlinkuję go w opisie. I na temat rozluźniaczy i wszystkich komponentów, z których możemy stworzyć własne podłoże, też jest film, będzie podlinkowany w opisie. Podpytujecie się, jakie są losy monstery variegaty. Ostatni liść, jaki wypuściła, Traci wybarwienie, chociaż z tej strony ma fajne ciapki. Po tej części widać jest praktycznie cały gładki, więc ten fragment jest ucięty, ukorzenia się. Tu pobrałam sadzonkę. Przechodzi oczko przez wybarwienie na pędzie, więc zobaczymy, co tu będzie się działo. I pocięłam pęd, który był bez liści i tu bardzo ciekawie to się zapowiada, bo przechodzi zaraz tu przy przebarwieniu. Czekamy, zobaczymy. No i tak to wygląda na tę chwilę. I pozostały fragment, który był ukorzeniony jest w doniczce. Ten jest ładny. W filmach zaczęłam poruszać tematy uprawy roślin poza takim zwykłym, standardowym podłożem, mieszanką podłoża i będziemy to kontynuowali. Mam kilka roślin do przesadzenia w lachuzie i myślę, że niedługo pojawi się film na ten temat. Jak będę rośliny przesadzała, na razie skupię się na tym, żeby posprzątać balkon. Dostaję od Was często pytania, podpytujecie się w komentarzach czy w pytaniach na Instagramie pod zdjęciami, czy takie gotowe podłoża, które można kupić specjalnie przygotowane dla, dla danej rośliny, są ok. Na pewno w pewien sposób są dobrane, specjalnie skomponowane z myślą o danej roślinie, tylko że też warto mieć na uwadze to, jakie mamy warunki w mieszkaniu, jaka jest wilgotność powietrza, jaka jest temperatura, w jakim tempie przesycha podłoże, bo być może taki standardowy bigos dla na przykład monster może bardzo szybko przesychać i będziemy zmuszeni podlewać rośliny na przykład co dwa trzy dni, więc w tym przypadku do takiego podłoża warto dodać jakichś komponentów, które chłoną wilgoć i powoli oddają do rośliny, do korzeni, albo jakiś zlepiaczy, czyli, czyli takiej ziemi kompostowej z dodatkiem torfu. To przyjdzie z czasem, to też nie ma się czym stresować. Myślę, że z miesiąca na miesiąc i z roku na rok im bardziej wkręcimy się w temat roślinny i będziemy sami przygotowywali podłoża, to też nauczy nas, nauczymy się po prostu szykować, komponować podłoża pod swoje rośliny, pod swoje warunki w domu. Teraz zbliża się jeden z najgorszych momentów dla naszych roślin, czyli ten przełom lata, jesieni. Jesień, czyli będzie więcej szkodników, wilgotność powietrza też będzie się wahała drastycznie z dnia na dzień. To też wszystko będzie zależało, co będzie działo się za oknem, a rośliny będą wymagały większej uwagi. Tak zauważyłam już mieszkając tutaj kilka lat, że dla mnie ten okres jesienno-zimowy jest najbardziej stabilny dla roślin, ponieważ no, okna rzadko się otwiera, nie ma jakiegoś przyciągu, jest stała temperatura powietrza, wilgotność powietrza też łatwiej jest mi tutaj opanować, więc rośliny są bardziej stabilne. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jak ładnie się zlepiło. Nie ma co się dziwić, że roślina tak słabo wygląda, jak tu jest niewiele korzeni, ale jest sporo młodych, świeżych, białych, zdrowo wyglądających. Tutaj gdzieś, gdzieniegdzie Są do wycięcia. Tak naprawdę to będzie liść, który się dostosuje do warunków panujących w mieszkaniu. No a tego można było się spodziewać przy tego typu roślinie, która jest bardzo wrażliwa na wilgotność powietrza, że zrzuci liście. Ale sadzonka jest duża, więc myślę, że kolejne liście też będą duże. Mam nadzieję. To jest ten miks włókna kokosowego, kory, w której przetrzymywałam rośliny, więc wykorzystam to. Nie ugniatałam zbyt mocno, żeby nie połamać tych delikatnych korzonków. Podłoże jest lekko wilgotne i podleję jutro rano. Myślę, że jest wystarczająco wilgotne na ten etap i już poza kamerami wytnę liście i będę skanowała. Nie wiem, co mi ostatnio strzeliło do głowy, ale żółte liście z plamami skanuję. W sumie nie wiem po co. Temu koleżce to jeszcze wstawię taki mały nawilżacz powietrza. Proszę, czerniówka, jak wspominałam w filmie po moim powrocie z urlopu, czyli ratowanie roślin po urlopie, liść pożółkł, czyli tak jak przewidywałam. No i pora przesadzić. Ewidentnie za długo rośnie w małej doniczce. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. O, widzę, że... A nie, to perlit. Staram się delikatnie oczyścić podłoże, jest wilgotne, więc za bardzo nie oczyszczę, ale myślę, że nawet jakby było suche, to i tak ciężko byłoby usunąć podłoże. Korzenie są delikatne, kruche. Nie chcę ich uszkodzić. I teraz doniczkę niezbyt dużą. Nie sypię na dno keramzytu, ponieważ roślina będzie wstawiona w osłonkę, gdzie na dno jest nasypany keramzyt, czyli on będzie mi tutaj działał od spodu doniczki, będzie zapewniał cyrkulację powietrza i nadmiar wody od podlewania, który przeleci przez doniczkę, tam będzie się kumulowało. I to też fajna sprawa, bo ta woda z keramzytu będzie parowała, paruje i podbija wilgotność powietrza wokół rośliny. Kurczę, może powinnam w nieco większą. Dobra, jadę w to. Posadzę ją płycej, ale po bokach będzie miała więcej miejsca. Ponieważ czerniówka wymaga dużo wilgotności w podłożu, chyba nawet więcej niż skrzydłokwiat, tak zauważyłam, to tutaj podłoże jest, myślę, że dobrze przygotowane. Będzie powoli wysychało, ale też nie będzie się kumulowała zbyt długo wilgoć, czyli korzenie nie będą gniły. Czasami mi się wydaje, że ja mówię tak oczywiste rzeczy, ale z drugiej strony jak dostaję pytania czy komentarze typu, czy żółty liść zrobi się zielony, czy przesadzać rośliny, jak przesadzamy rośliny w większe doniczki, to czy trzeba wyciągnąć roślinę z doniczki, więc wiem, że dla niektórych mówię o bardzo oczywistych sprawach, ale to nie dla każdego jest oczywiste. Wychodzę też z założenia, że nie ma głupich pytań, głupie mogą być tylko odpowiedzi. No i czasami też często się powtarzam, no ale przychodzą nowi widzowie. I przy okazji wspomnę, dużo filmów jest na kanale, różnych pomocnych, przydatnych. Też nie ugnietam zbyt mocno, żeby nie uszkodzić korzeni. I odstawiam na bok. Podłoże jest wilgotne, to roślinę podleję jutro albo pojutrze. A to podłoże idzie do wywalenia.
Do kompostownika. Jak chłop wróci, to się załamie, jak zobaczy, co się dzieje na podłodze. Papirus przeceny ładnie puszcza dużo nowych odrostów, ale niestety kładzie się, wyciąga mocno do słońca, więc muszę znaleźć dla niego najwidniejsze miejsce. Ponieważ dalej nagrywam filmy odnośnie domowej dżungli, no niektóre filmy wymagają dużo przygotowań i pracy, to tutaj zaczęłam, pokażę, przygotowywać pewną dekorację, która pojawi się na górze w sypialni. Ja tam kilka razy nagrywałam filmy, no ale najwyższa pora zrobić metamorfozę, sypialnię pełną zieleni i w filmie wystąpi mój znajomy, z którym współpracuję, architekt wnętrz, wypowie się co nieco na temat urządzania sypialni, projektowania, na co zwrócić uwagę. Zgodził się, tylko kwestia tego, żeby go jakoś złapać i nagrać wspólnie, no i takie coś przygotowałam. W ogóle jako naszyjnik. Hmm. Moja ostatnia roślinna wpadka, Sansevierię bardzo mocno przesuszyłam i wielokrotnie też mówię, wspominam o tym, że jak roślina jest mocno przesuszona, to nie można dopuścić do całkowitego nasączenia podłoża, bo zacznie gnić. No ale oczywiście mądrze się potrafi, a nie potrafię się dostosować do tego, jak powinno się robić. No, podlałam ją mocno, intensywnie nasączyłam podłoże i jedna korona zgniła, przed chwilą wycięłam. Pozostawię do przesuszenia na kilka dni, wstawię do wody i na pewno się ukorzeni. No ale to od razu wspomnę, co zrobić, jak nam się zdarzy przesuszyć mocno roślinę. To nie dopuszczajmy do tego, żeby właśnie nasączyć mocno podłoże, bo korzenie gniją. Tylko delikatnie podlewamy niewielką ilością wody. Musimy odczekać kilka dni, aż podłoże całkowicie przeschnie albo niemalże przeschnie, w zależności jaka to jest roślina, czy możemy ją dopuścić do przesuszenia, czy nie, nie wolno jej przesuszyć. To podlewamy znowu niewielką dawką i jak widzimy, że zaczynają liście rosnąć, roślina się regeneruje, nawadnia, to wtedy już zaczynamy podlewać normalnie, ale to pierwsze, drugie podlanie delikatnie dawkujemy wodę. Powinnam przesadzić tę monsterę, ale jej nie ruszam, bo idzie nowy liść, więc nie chcę, żeby się zahamował we wzroście. Więc to podłoże, które mam przygotowane, myślę, że starczy mi dla tej monstery. Przesypię sobie w worek i zachowam do momentu, jak będę mogła ją przesadzić. No jeszcze chwila. Przyznaję się bez bicia, że ten film jest taką zapchaj dziurą, ym, chociaż ostatnio we vlogu wspominam o przesadzaniu sukulentów, to teraz rośliny wrażliwe, delikatne, a ten film jest tak publikowany w poniedziałek, bo skończyły się wakacje i pora powrócić do starego trybu nagrywania filmów i też powróciłam do starych, takich pierwszych miniatur, e, więc jak ktoś jest ze mną od początku istnienia kanału, od tych pierwszych filmów, to pewnie kojarzy miniatury, więc będę robiła bardzo podobne. Część muszę miniatur zmienić. Chciałabym wspomnieć o tym, że rozmawiałam ostatnio z moim przyjacielem, e, dzięki któremu jestem teraz w tym miejscu. On mnie namawiał od zawsze, żebym na przykład jakieś forum ogrodnicze prowadziła, e, roślinne.
Gdybym się go posłuchała od samego początku, to myślę, że by było zupełnie inaczej, ale i tak jest bardzo dobrze. Jak z nim rozmawiałam, tematy roślinne go tak jakoś bardzo nie interesują, ale powiedział mi, że kurde, stara, dlaczego ty gadasz w filmach tylko o roślinach, tak nie przedstawiasz siebie, nie dajesz siebie poznać, jakbyś sobie żartowała i zachowywała się tak, jak my się znamy, to ja bym oglądał filmy tylko z tego względu, żeby się z ciebie pośmiać. No to ja zawsze byłam w towarzystwie tym klaunem, który rozbawiał towarzystwo i też wychodzę z takiego założenia, jak mam na przykład cięższy dzień, coś mnie trapi i z kimś rozmawiam, to ja sobie dużo żartuję. Poprawiam tym sposobem komuś humor, nastrój i to się odbija na mnie. Po prostu, no, lubię się wygłupiać, robić z siebie błazna. Ale myślę, że to przyjdzie z czasem. Poza tym, no jak się nagrywa, to ciężko. Ciężko tak się powygłupiać. No. Szykuję podłoże pod dwie begonie, które muszę przesadzić. Dwie, dwie i mam dwie, trzy. O matko, to więcej potrzebuję. Na temat begonii jest film na kanale, będzie podlinkowany w opisie, jak nie zapomnę. Jak zapomnę, to będę wdzięczna za komentarz, ale postaram się nie zapomnieć. I film jest taki, tak przygotowany, że odnosi się praktycznie do każdej begonii. I teraz komponuję podłoże, czyli powinno być zasobne, bo one lubią zasobne podłoże, ale przepuszczalne dla wody, dobrze przepuszczalne dla wody, żeby nie wdawała się szara pleśń. Komponując podłoże dla begonii staramy się unikać materii organicznej, czyli kory, jakichś zrębków, włókien kokosowych, bo to sprzyja też rozwojowi chorób grzybowych i przez to begonia często zrzuca liście, więc musimy tutaj dodać do tego dużo rozluźniaczy. Dodam pumeksu. Nie wygląda to zbyt apetycznie. Wiem, że sporo osób denerwuje perlit, który podczas podlewania wypłukuje się do góry doniczki, co jest jakby dobre, bo napowietrza, jak jest ten ruch, przenosi się do góry, to napowietrza podłoże. Pumeks taki nie jest, jest cięższy, tak się nie wypłukuje jak perlit, ale tu trzeba będzie troszeczkę dodać perlitu. Mam jeszcze yy, wermikulit, trochę wermikulitu dam, perlitu. Jak się pyli z perlitu, to tego nie wolno wdychać. Ponieważ begonie są kruche, delikatne, wrażliwe, to nie naruszamy ich korzeni. Podłoże jest wilgotne, więc nie rozluźniam ich. Um, przekładam do doniczki, wypełniam nowym podłożem i tyle. Podłoże jest wilgotne, więc na razie nie podlewam. Doniczka jest o rozmiar większa. Ta begonia trochę się buja, jest niestabilna, więc mogłabym ją posadzić trochę głębiej, ona wtedy by się ukorzeniła na głębokości przysypania podłożem. Tylko podsypię tak tu troszeczkę więcej podłoża.
Będzie ok, styknie jej. I przypominam, begonie podlewamy w podstawkę. Melano na razie nie przesadzam, bo idzie powoli liść. Jak wstawię nawilżacz powietrza do terrarium, to wstawię również melano. Może szybciej się rozwinie. Powinno go to ruszyć. Część sadzonek, które tutaj było na półce, powiedzmy wstydu, wyniesiona jest na górę. Tam też znajdują się rośliny z importu. Sadzonka begonii rozmnażana na perlicie musi już wylądać, wylądować w podłożu. Nawet liść taki sflaczały. I ją posadzę w malutkiej doniczce, w której rosły begonie wcześniejsze. Urocze maleństwo, nie? Jeszcze w słoikach mam begonie, zapomniałam, to trzeba też je ogarnąć. Begonie śmiało mogę posadzić głębiej. One mogą się ukorzenić w każdym fragmencie pędu. Taka doniczka jej styknie. Jeżeli nie mamy małych doniczek, a jest taka potrzeba, żeby przesadzić w małą doniczkę, to nie musimy sypać przecież podłoża po sam rant. Możemy doniczkę wypełnić w połowie. Będzie wytwarzała bardziej na boki korzenie. Te dwie begonie, chyba już opowiadałam, dostałam od kumpla, z którym się znam od zerówki. Wszystkie begonie chyba ogarnięte. Eee, czyli to wszystko. A nie, jeszcze cissus. Dobra, bo cissus będzie wymagał takiego samego podłoża. To muszę dorobić. A ten perlit to do odkażenia, nie wykorzystuję go. Ojejku, ale mi się sypnęło. Mm. Jest gitara. A teraz trzeba tego dziada wyciągnąć. Ziemia się łatwo rozpada, rozsypuje, to usunę jak najwięcej. Niestety cissus jest bardzo podatny na szarą pleśń, na jakość wody. Był taki piękny, no. Ale już się regeneruje. Dobra. I teraz mu tylko dać palik i niech rośnie. A potem jak przemroziło tego cisusa, myślałam, że nic z niego nie będzie.
Cisusa.
A co ja powiedziałam?
Cisusa.
Cisusa? Cisusa. Przepraszam. Po tym jak tego cisusa przemroziło, zrzucił liście, to myślałam, że nic z niego nie będzie, bo tak było mu lepiej, pogarszało się, ale w końcu myślę, że jest na dobrej drodze i to przesadzenie powinno mu pomóc. Mam nadzieję. No jeszcze tylko palik mu zrobić i będzie git. Zostało mi trochę podłoża, więc postanowiłam przesadzić trzykrotkę. Ten miks podłoża będzie dla niej ok. Czyli taki bogaty, zasobny, ale dobrze rozluźniony, napowietrzony. Dla wszystkich kruchych, delikatnych roślin będzie ok. Trochę podobny do podłoża dla sukulentów, tylko bardziej zasobny. Zachwaszczony parapet i epifilum, które ostatnio przesadzałam. Pięknie zaczęło puszczać nowe odrosty.
Liście odzyskały turgor, czyli są już mniej pomarszczone. Tutaj ukorzeniam monsterę dubię. Miałam dwie małe sadzonki. Niestety jedna w spagnum mm, padła, więc jest szansa, nadzieja w tym, że puści tutaj na perlicie. Jak się nie ukorzeni, no to będę szukała sadzonki ukorzenionej. Tu czeka mnie przemeblowanie. Przeniosę fikusa z góry, ja tylko muszę pozbyć się przędziorka. Tak, mam ostatnio problem z przędziorkiem. Na fikusach właśnie, więc tutaj się pojawi też fikus, bo tak stwierdziłam, że jak on tam na górze zacznie rosnąć, to później ciężko będzie mi go znieść na dół. Strelicja, która się wywaliła, rośnie, puszcza nowego liścia. Ta również. Ginury jeszcze nie ruszałam. Chyba ją zostawię tak do wiosny, niech sobie rośnie. O tym filodendronie podwójnie pierzastym, czyli tak naprawdę Thaumatophyllum, czyli cudne liście, był ostatnio film poradnikowy, będzie podlinkowany w opisie. Jeszcze taka aktualizacja, tę monsterę pokazywałam na Instagramie. Liść pożółkł i zwykle żółknący liść, jeżeli widać jakiś zalążek korzenia, to oznacza, że zaraz roślina zacznie wytwarzać liście i więcej korzeni. I tak właśnie się dzieje. Myślałam, żeby przesadzić w lechuzę, ale posadzę w zwykłym podłożu i to już zrobię oddzielnie, poza kamerą, będzie mi szybciej, wygodniej. W jednym z ostatnich vlogów pokazywałam philodendrona tortum, że żółknie mu liść od przenawożenia. Taki przenawożony liść jest bardziej podatny na choroby, szkodniki. Musiałam go wyciąć całkowicie pożółkł. Ten jeszcze żółknie od końcówek. Za mocny nawóz, ale puszcza liść za liściem. No, regeneruje się, to jest nowy liść olbrzymi i już idzie kolejny. Lada moment się będzie rozwijał. Niestety jednego liścia stracił, tego też pewnie niedługo straci. A nawoziłam go obornikiem. <laughs> Byłam kiedyś na targach ogrodniczych i otrzymałam takie próbki różnych oborników, takich pałeczek i jak byłam u znajomego i zauważyłam różnicę we wzroście jego awokado, że chyba urosło z półtora metra w ciągu sezonu. Spytałam się oczywiście, co on zrobił. Powiedział, że użył obornika, więc postanowiłam zrobić eksperyment na niektórych roślinach i zrobiłam to na tym filodendronie. Ryzykowałam, ale dało mu to kopniaka. Trochę za mocny. Na taką małą doniczkę użyłam taki jeden malutki kawałek. Wbiłam w podłoże, żeby nie było czuć. No i teraz obserwujemy, no puszcza liść za liściem. W jednym z vlogów miałam pokazać tę paproć, którą kiedyś kupiłam na przecenie. Jak ładnie zaczęła się regenerować, roz-, rozrastać. Nie wiem, co to jest. O rany, nie wiem co to, coś mi tutaj wykiełkowało. Czekamy, zostawiam to. I podlewam ją w taki sposób, że tylko polewam po rozłogach. I tutaj ma sporo uśpionych oczek, ale one lada moment puszczą. Tu jest dużo nowych liści. Nowe, nowe, nowe.
To też chyba jakoś, no tak, dobra, nie dotykam, bo przestaną rosnąć. W końcu wyczułam ją i zaczyna rosnąć jak należy. Czyli przyjdzie pora na wycięcie tych porażonych liści. Z wiosną przecinałam marantę, bo wyglądała tragicznie, miała mocno powyciągane pędy. Przycinałam i <laughs> ukorzeniły się w wodzie. I tak długo, długo stały w wodzie. No, w końcu jakoś, nie wiem, chyba z miesiąc temu wsadziłam do podłoża. Pięknie zaczęła się regenerować. Następny vlog w poniedziałek. Godzina będzie inna, poranna. Ja będę filmy publikowała rano, przynajmniej będę się starała. Ach, jeszcze tej trzykrotki nie posadziłam, ale to innym razem. A jak interesuje Cię temat trzykrotek, jak o nie dbać, to odsyłam Cię do filmu, który teraz się wyświetla. Niech Ci się zieleni. Pozdrawiam. Cholera, miejsca nie mam. Klęczę na perlicie, to tak jakbym klęczała na grochu.